Cześć wszystkim, z tej strony Zulaw i mam dla was specjalną wiadomość. Jak pewnie widzicie po samym tytule filmu, będzie konkurs, a do wygrania mam nie lada gratkę, bowiem jest to starter Miasta Mgły, który możecie wygrać ode mnie przy współpracy z Black Monk Games. Miasto Mgły, czyli taki dość fantastyczny system RPG, ponieważ nasze postaci mają dodatkowo supermoce. Supermoce, które czynią ich nadzwyczajnymi, które czynią ich wyróżniającymi się spośród tłumu zwykłych ludzi. Tutaj gdzieś będzie odnośnik do mojego filmu, gdzie mówię parę słów o Mieście Mgły, o tym, co w nim się znajduje, jak się w niego gra oraz kim są tak naprawdę postaci, czyli logos i mythos. Czyli ta jedna postać, którą gramy. Natomiast przechodząc już do samych tych nadnaturalnych postaci, czyli mythos. Zbliża się bowiem Halloween, czyli no możemy się przebierać wtedy za różne postaci. Możemy przebierać się za wilkołaki, za wampiry, za jakieś straszne potwory. A gdybyście mieli okazję, gdybyście mogli tak naprawdę wcielić się w taką postać, gdybyście mieli możliwość wyboru tej jednej osoby, tej jednej postaci, może tej jednej sławetnej bestii lub potwora. Bo nikt nie powiedział, że nie może być, że musi być to człowiek. Nikt nie powiedział, że nie może to być zwierzę, nie może być to jakaś istota. Kogo byście wybrali, gdybyście mieli tą jedną, jedyną okazję, w tą jedną noc w roku w Halloween wcielić się właśnie w wybraną przez was postać? Przykładowo może to być Superman, może być to Batman, może być to Spider-Man, a może chcecie wcielić się w Zeusa, może chcecie wcielić się w Odyna, może chcecie wcielić się w Małpiego Króla albo w Vegetę z Dragon Balla. Może macie ochotę wcielić się w Darth Vadera. Albo odchodząc jeszcze dalej, może chcecie być Sfinksem, Gollumem z Władcy Pierścieni. Jeżeli macie taką postać, którą chcielibyście się wcielić, kogoś, kim chcielibyście się stać na jedną noc, napiszcie w komentarzach. Oczywiście nie musicie tego robić, jeżeli nie chcecie brać udziału w konkursie.
Dokładniejsze informacje odnośnie samego konkursu znajdują się w opisie. Będziecie mieli tam link do regulaminu. Będziecie mieć też informacje na Facebooku oraz wszelkie potrzebne tak naprawdę rzeczy będą tam. Oprócz tego powiem je też tutaj. Konkurs trwa od dnia dzisiejszego, czyli od 16 października. Natomiast trwa do 30 października. Macie zatem 2 tygodnie na wymyślenie czegoś. A na pewno każdy marzył, żeby kimś być. Choćby w dzieciństwie. Możecie pomyśleć, o kurde, zawsze chciałem być tatą Muminka. Na pewno nikt nie chciał być małą mi. Chociaż może ktoś chciał być. Może ktoś chciał być, nie zabraniam. Możecie być kim chcecie. Przynajmniej w tym konkursie. Napiszcie zatem. Będzie tam dokładniej sprecyzowane pytanie konkursowe, ale w skrócie, jak chcecie to usłyszeć, a nie czytać, bo wiadomo, że lepiej usłyszeć, jeżeli napiszecie w komentarzu, w jaką postać chcielibyście się wcielić. Na przykład chcielibyście przeżyć przygody pana Kleksa jako pan Kleks. Chcielibyście znaleźć własnego Ambrożego, czy jak tam Adaś miał Niezgódka na imię, czy inne chłopaki na A. Może chcecie podróżować w kosmosie razem z panem Kleksem, a może wcale was to nie interesuje i wolelibyście przeżyć przygody jako Samurai Jack i walczyć w przyszłości o dobro świata. Może chcielibyście się wcielić w atomówki. Idąc dalej bajkami, może macie jakąś postać z książek. Może w Harry'ego Pottera, albo w drugą stronę, w Voldemorta, albo w Hagrida. Hagrid był zawsze fajną postacią, no. Może chcecie tak przypadkowo wypaplać o jakimś smoczym jaju i powiedzieć cholipka. Nie powinienem tego mówić. Więc no, opcji jest wiele. Napiszcie natomiast jedną opcję, jedną postać, jedną, tylko wyłącznie jedną, nie więcej niż jedną, jedną postać lub stworzenie, w jakie chcielibyście się wcielić w Halloween. Może to być na przykład dyniogłowy jeździec, albo jeździec bez głowy, albo inne postaci z Halloween. Może to być hrabia Dracula. Ja tutaj dużo wam daję oczywiście podpowiedzi. Możecie ich używać. Możecie napisać to, co ja napisałem. Powiedziałem, nie napisałem.
Natomiast bardzo bym was prosił, żeby oprócz podania oczywiście postaci, napisać uzasadnienie, co chcielibyście robić jako ta istota, ta postać, ten człowiek, czego byście chcieli doświadczyć, z jakich mocy chcielibyście korzystać. Przykładowo może chcielibyście być Flashem z DC i chcielibyście podróżować między kontynentami za pstryknięciem palcem praktycznie z waszą super szybkością, na przykład skoczyć sobie na obiad do Tokio, a później na podwieczorek do Paryża i zjeść sobie jakiegoś croissant z jakimś dżemorem i popić to kawusią. Możecie wybrać tak naprawdę wszystko, czym byście chcieli zagrać. Do wygrania natomiast jest starter Miasta Mgły, starter, zestaw startowy tak naprawdę. Zobaczcie, to jest takie pudło, tam jest dużo rzeczy. Dokładnie wszystkie rzeczy są opisane w regulaminie. Oprócz tego, że są opisane w regulaminie, są też pokazane na filmie na kanale. Tu będzie odnośnik, tu będzie odnośnik do filmu, w którym jest pokazana zawartość. Całe zafoliowane miasto mgły. Nie, nie to, to jest moje otwarte. Ja wam tylko pokazuję, patrzcie, tu jest to. I tutaj macie jeszcze, o, macie karty postaci, macie wszelkie zawartości, które były dostępne w zestawie startowym. Więc warto, warto. No, moim zdaniem warto. To znaczy, jakbym ja miał taki konkurs, gdzie trzeba po prostu napisać, kim by się chciało być. Możecie napisać cokolwiek, ja wybiorę moim zdaniem najciekawszy komentarz. Nie najciekawszą postać. Wybiorę najciekawszy komentarz. Nie będę mówił, że opis, dlaczego byście kim chcieli być, nie ma znaczenia, bo to ma największe znaczenie tak naprawdę. Możecie wybrać, że chcielibyście być listonoszem Patem, a następnie wymyślić, dlaczego chcielibyście nim być i dlaczego chcielibyście na przykład być, nie wiem, ojcem Mateuszem i przemierzać Sandomierz na rowerze i ratować całe miasto przed zbrodnią. Możecie być komisarzem Aleksem. Możecie być Szarikiem z Czterech Pancernych i Psa. I po prostu być główną postacią tego filmu, serialu. A jednak czterej pancerni nie byli wymienieni z imienia, a pies był jeden. I wszyscy pamiętają, jaki to był pies. Ale przechodząc do sedna, do wygrania. Zestaw startowy, który wam pokazywałem, jest też dostępny do obejrzenia u mnie na kanale. Konkurs jest przy współpracy z Black Monk Games, które podesłało mi kiedyś zestaw startowy. Mam go do teraz i jest nieodfoliowany, nieodpakowany. I stwierdziłem, że to jest dobry moment, żeby się z wami nim podzielić i zrobić konkurs. Więc bierzcie udział w konkursie, przeczytajcie regulamin, bo biorąc udział w konkursie oznajmiacie, że zapoznaliście się z regulaminem.
Warto przeczytać, nie jest długi, ma kilka na... do 20 punktów ma. Bodajże ma 16, nie pamiętam. Natomiast konkurs jest do 30. Natomiast ja wszystkich, którzy wezmą udział w konkursie, zapraszam 31 wieczorem na sesję. Sesję będziemy rozgrywać z moimi gośćmi, tajemniczymi na razie. Podam ich bliżej samego wydarzenia, godzinę również. I będzie podane na Twitchu, kto wygrał. Więc będzie później też podane na Facebooku. Śledźcie Twitcha, śledźcie Facebooka, śledźcie inne social media. Jak chcecie być na bieżąco z tym, co ja robię na YouTubie. Nie tylko konkursami. Czasami się zdarzają konkursy. Więc warto też przyjść tutaj na YouTube'a, zostawić jakiegoś suba. Jak wam się podoba ta inicjatywa, dajcie łapkę w górę. Jak wam się nie podoba, to napiszcie komentarz i łapkę w dół. To jest proste? Proste. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Powodzenia w konkursie. Na razie.